Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Mesto, witam was w kolejnym odcinku z Death Stranding. I zaczynamy od razu cutscenką. Jakby wyjście kolejne z kryjówki nam odpaliło coś. My ciągle wracamy do tego samego miejsca. Jest to ciekawa sytuacja. Aha, pominąć możemy, dobra. Ciekawe. Czy mnie... A tak, mnie widzieliśmy wcześniej. Dlatego mogę pominąć. Dobra, pominę to bez sensu, nie? Nie będziemy tu czasu marnować. No dobra. Na czym stanęliśmy? Co tu się znowu wydarzyło? Jakieś X-y. Ogólnie niestety nie musimy dojść tu. To jest. Nie tu. Dalej. Tu. O, tutaj. Możemy skok zrobić i stąd naginać. Hmm. Tak, bo my tam byliśmy. Czy mamy gdzieś... Mamy dużo dróg do skończenia. No dobra, ocenimy sytuację, co możemy jeszcze donieść. Ceramika. I kryształy. Tu jak zwykle. Ceramika i kryształy. Tu będziemy mieć kawałek. <laughs> Tu jak zwykle też ceramika i kryształy.
Sprawdzanie identyfikatora. Zgodny. Wykryto broń. Zostanie zablokowana do...
Dobra, musimy dużo ceramiki i kryształów wziąć. Wspólna szafka, odbierz ładunek. Co macie dla mnie? No dobra, weźmy to. Hmm. Otwórz. Pojazd. Nie, nie, dobra. Tu. Materiały. O, nie mamy. Jest za wiele. O. E, czekajcie, jeszcze kryształ. Uuu. Całe dziewięć. Okej. Pojeźdź. Musimy się chyba przejechać, nie? Żeby odebrać trochę tej ceramiki po drodze, no ale nieważne.
Wsiądźmy. Wsiądźmy i jedźmy. Najbliższe miejsce z misją. Uuu, tu mam dostawy. Tu nie bardzo chcę jechać, ale muszę. O. Okej. Jakby... Dobra, mniemy to i to i lecimy dalej. Takie mamy po drodze miejsca.
Przyjemnej podróży. Tak trzymaj i nie puszczaj. Tak trzymaj i nie puszczaj.
E dobra, ja żeby wam nie marnować, to wam to zeskipuję, nie? Także widzimy się już tam pod, pod pierwszym oddaniem misji. No i dobra, dojeżdżamy tutaj do pierwszego miejsca.
Sprawdzanie identyfikatora. Zgodny. Wykryto broń. Zostanie zablokowana do chwili wyjazdu.
Dobra, nie marudź, stary.
Dziękuję.
Damy ładunek. Zrealizuj. Jak? Specjalne stopy, specjalne stopy, specjalne stopy. No ale to co, ja ich nie mam? Zestaw do parzenia kawy. Kurde, przecież to ostatnio jakoś też patrzyłem. Eee... Czy ja mam za daleko tą furę? Jakby... O. Jak myślicie? To o to chodzi? No właśnie tam. A widzisz. Dobra. Po prostu fura z daleko stała. O właśnie. Coś kliknąłem.
Ładunek jest w idealnym stanie. Jak ci się to udało?
O stary, nie pytaj. Elegancko. Dobra, już, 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 uspokój się, już. Nieważne, coś poklikałem, jelo. Co dostałem? A, gwiazdeczka. Ja też cały czas gwiazdki dostaję.
Oglądanie cię w akcji daje nadzieję.
Super.
Tak trzymaj sam.
A jest, szefie.
Dobra robota.
Mm. Macie trochę ceramiki. Więc chciałbym wszystko. I kryształy też. Mm. Dziękuję. Tyle mnie interesuje. Czy ja żadnego jeszcze materiału po drodze nie będę potrzebował? Czy tylko ceramika? Nie, i metalu będę potrzebował. A widzicie? Widzicie? Dobra, ziomek, dawaj to jeszcze metal. Trzeba trochę ich wyskrobać po drodze, jak już jesteśmy tutaj. Hmm. Dwie te. Ciebie. I ciebie. To jest. Mhm.
Wysyłam.
Elegancko. Zobacz ten wykrzyknik jeszcze. Mhm, to wspólna szafka. O matko. Dobra, elo. Dobra, marnujecie mi czas. No dobra, i widzimy się przy kolejnym punkcie, gdy będę coś robił. Jakby nam się rozpadało. Troszeczkę. Tu pierwsza dostawa materiałów. Dzień dobry. Druk. Czego nie potrzebowali? Kryształów i ceramiki. Mm. No i tak to trzeba będzie dać. No, kryształów mam nie dużo już. Gdzie trzeba będzie zacząć się bić z tutaj tymi bosikami. Bo budowniczy zawsze da radę. Dobra, mogliby już ominąć tą, ten, tą animację tak naprawdę. O, tutaj górą poszedł, dobra. W ogóle innym tym. Inną stroną niż myślałem. Myślałem, że bardziej dołem pojedziemy.
<clears throat> Kolejny kawałek jest tutaj. Ta nasza w ogóle zniszczona fura cały czas tu stoi, nie? Ciekawe, czy w ogóle da się uruchomić jakoś. Czy ona już taka tu zostanie? No amen. Siema. Spróbowałem się tak bliżej podjechać. To też powinniśmy chyba zbudować. Ale na bank mi się kryształy skończyły, nie? Ja nie bardzo je zbieram. Więc chyba będę musiał się wybrać naprawdę na walki. I pofarmimy to wtedy. Ale to już sobie chyba albo zrobię z tego odcinek, albo pofarmię to gdzieś na streamie. Po prostu będę sobie walczył. Ja też oczywiście może wpadać, możecie wpadać praktycznie codziennie. Streamki. Na Twitchu, link w opisie. O, następny kawałek. Kurczę, mi się wydawało, że tych lajków miałem więcej ostatnio. No, to normalnie po ziemi poszło, dobra. Oj, tu już mam ten dłuższy taki. Gdzieś ślady. Cyk. Uuu. Dobra. Mamy most. Nie wiem, po co ten most. Chyba ktoś się uczył. I jedziemy. A, nie chcę. I dobra, to widzimy się pod kolejną kryjówką. No i dobra. Dojechaliśmy. Dobra, troszkę z innej strony, bo tam jeszcze jedną stację odwiedziłem. Po drodze trochę się z surowców wystrzelałem. Na drogi. Ale to dobrze. Bo mamy coraz szybszy transport wszędzie. Chyba co ja robię? Czemu ja kręcę? Nic, dajmy tu. Cyk. Już nie będziemy żadnych nowych zleceń, tylko... Co? Nie mam nic do dodania? O, właśnie, bo ja to zostawiłem tą misję, dlatego nie miałem ostatnio. Dziękuję. Wybierz, przyjmij. Mm. Nic, idziemy. Nie chcę pojazdu.
Mm, nie, mam swoją załadowaną. U.
Uważaj, Sam. Pojemnik na bombę z antymaterią nie służy do transportu na długie dystanse. Pułapki magnetyczne do antymaterii są bardzo delikatne. Silna kolizja, ryzykowna jazda, niestabilny bagażnik. Można je uszkodzić na wiele sposobów. Jakakolwiek anomalia w pojemniku powinna aktywować alarm.
Hmm.
Jeśli się włączy, robisz coś źle. A jeżeli bomba się odpali, dojdzie do katastrofy. Po czymś takim się nie podniesiemy.
Mamy kolejną chyba sytuację, żeby dupnąć i zginąć. Tak jest.
Zlecenie przydzielone.
Będzie śmiesznie, jak znowu nas wysadzi, nie? O. Mm. Nie wiem, dlaczego my żywicę używamy. Chyba tylko do jakiegoś craftingu. Mhm. Lecimy. To będzie śmieszne. Ciekawe, czy zginiemy drugi raz. W sensie drugi raz, czy wybuchniemy.
Rozpoznanie przyjmij. Tak trzymaj i nie puszczaj.
Pewnie nawet nie będę ten. Pewnie nawet nie rozpoznam, że alarm dzwoni. Znając mnie.
Użycie broni dozwolone.
Siemano.
Tak trzymaj i nie puszczaj.
Podładujmy się. O, taki się ulepszony jest. Mm, a my musimy do... O kurka. Oho, ho, ho, panowie. Tu są góry, tu są dziwne rzeczy. Nie chcę nic mówić. Up. No może być ciężko, nie? O, tu nie ma nic. Dobra, możemy próbować tę tą ceramikę, co mamy. Dzień dobry. Dobrze tego pozbyć, bo to i tak dużo jest. O. Dodaj. Dziękuję.
Ale się ściągniemy. O, tam koledzy są. O, ale tu trzeba dużo materiału w ogóle. Oj. Wyczuwam problem. A to jest niedobrze. No i dobra. Nieważne.
Sam? Aktywowałeś czujnik bariery. Pamiętaj, że reagują na ciebie, a nie na ładunek.
Dobra, wiem.
Uważaj, szykują się kłopoty.
Stary, wiem. Delikatnie, żeby nic nie dupnęło. Uuu, uu, uu. Za głęboko, żeby nie było. Mhm. Po tych kamieniach, żeby też nie naginać, tak nie wiadomo jak. Stary, unikam uderzeń, no staram się przynajmniej. I... Dobra. Czy on mi się naładuje, jak wejdę do, do kwatery z nim? Dobra. Pozwolisz mi wejść?
To, co robisz, jest...
Wchodzę tylko po to, żeby mi naładowało baterię. Mam nadzieję, że mi ją naładuje. Dobra, pomiń to. Dobra, pomiń wszystko, stary, bo tu tylko na chwilę jesteśmy. Idziemy dalej. I co?
No i elegancko, naładowany. Hmm. Teraz idziemy. Kurczę. Szczerze? Nie no, musimy dookoła tą rzeką naginać, nie? Chyba tak. Będzie przypał, jak nam się skończy ten. Skończy nam się zasilanie. O matko, jakie drogie. Hmm. No się was mam, jadę. Ja nie jestem taki słaby. Czemu ja ciągle nosem ciągam, nie rozumiem. Uuu, spokojnie, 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 stary, spokojnie, bez nerw. Bez uderzeń. Pamiętaj, że mamy cenny ładunek. Może nas wydupić w kosmos.
Ma się to.
Hmm. Ma się. Pełne gacie, stary. I co, że niby teraz tamtędy? A, widzisz, tam dziura jakaś była. Puh. O. Ważne rzeczy. Wiesz to.
No i proszę.
No i proszę, stary. Szok. Szok. Mistrz kierownicy. Naprawdę mnie tędy prowadzi? Tam. Ale to jakaś droga tu jest taka dziwna. Dziwna, ale jest. <laughs> Może ta fura się wywrócić nie może, nie? Uuu.
Ja wiem, mister Ładunek, że ci się to nie podoba. Jest to w pełni zrozumiałe. Uuu. O! O kurde. Tędy. Będzie mnie zarzucać czasami ten samochód. Jakby. Delikatnie. Ła! Udało mi się. Hołowczyc. Normalnie, stary. Nieważne, dojechaliśmy.
Rozpoczynam skan.
trzy dwieście, dwa czterysta, sześćset.
Sprawdzanie identyfikatora. Zgoda. Wykryto broń. Zostanie zablokowana do...
Kurde, myślałem, że tutaj prześpimy się, nie? Mam nadzieję, że mi to odblokuje po tym.
Naładuj pojazd.
Jak zaraz tu odwalimy dobrą robotę. Realizuj. To jest. Misja fabularna.
Dostawa ukończona.
No Rachel.
Wyświetlam ocenę pracy.
Ba, to pominiemy. Okej. Mm, okej. Jakby super. O!
Co ty do cholery wyprawiasz, Bridges? W tej waszej sieci siedzą naprawdę paskudne rzeczy.
Co ty mówisz?
Nikt nawet kijem by ich nie trącił. Myślałam, że sami na to wpadniecie. Nie życzymy tu sobie waszej sieci chiralnej ani U C A.
Ten głos. To ty, mamo? Hmm. Uderzyłaś się w głowę, mamo?
Nie jestem twoją matką, a jej, daleko do mnie.
Dobra, dość tego, mamo.
<laughs> Chyba mnie nie słuchałeś, kolego. Węzeł górski każe tobie i U C A spływać. Jak tak dalej pójdzie, przez wasze wymysły dojdzie do kolejnego wdarcia. Nie prosiliśmy, żebyście mówili, jak mamy żyć. Sami o tym zdecydujemy, jeśli łaska.
Chcemy tylko, żebyście czasem nam coś dostarczyli. Nic więcej.
Mówisz w imieniu miasta?
Zgadza się. Ja tu rządzę. Jestem Lockne.
Lockne. Czekaj, musimy porozmawiać. Jesteś inżynierem, tak?
Słuchaj, idź do domu i nie wracaj.
Posłuchaj mnie, musisz mi pomóc.
Nie chcemy was tu, Bridges. Tylko pogarszacie sprawę.
To nie wiem, czemu my w ogóle pomagamy w takim razie.
Przykro mi, że cię to spotkało, Sam. To ona tam rządzi i robi to twardą ręką. Potrzebujemy jej i jej ludzi. I tak już zbyt wielu straciliśmy. Bez węzła górskiego sieć chiralna i U C A nie będą kompletne. Co teraz? Posłuchaj, Sam. Sam? Lockne to bliźniaczka mamy. Należała do Bridges jeden. Poszła na zachód zresztą. Druga grupa, jak mama. Oczywiście tak naprawdę nie nazywa się mama, tylko Malingen. Obie mają D U M S i są geniuszkami. Mama specjalizuje się w fizyce stosowanej, Lockne w teoretycznej. Mama zaprojektowała hardware Cupida, Lockne software. Podobno potrafią rozmawiać na odległość. Łączy je wyjątkowa więź. Nie wiem, jak to możliwe, ale coś ci powiem. Bez nich nie byłoby sieci chiralnej. Niektórzy mówili, że były jak jedna osoba w dwóch ciałach. Być może dlatego udało im się stworzyć Cupida. Ale po wypadku Malingen coś się zmieniło. Lockne odeszła z Bridges i odcięła się od nas. Nie wiem, co między nimi zaszło, ale bez Lockne nasze plany zjednoczenia Ameryki spełzną na niczym. To nie tak, że proszę cię, żebyś wsadzał nos w ich osobiste sprawy. Choć może to pozwoliłoby nam przeciągnąć Lockne na naszą stronę. Co byłoby świetne, ponieważ bez niej nie zdołamy na nowo zjednoczyć Ameryki. Tymczasem daj znać, gdybyś wpadł na jakiś genialny pomysł.
Dobra robota.
Dobra, czyli ogólnie jesteśmy w dupie. No tak powiem. Hmm. Nie. Nie mogę wejść do kwatery. Co tak naprawdę mam dalej zrobić? Muszę z mamuśką pogadać, czy jak? Ty, nie mam pojęcia. Hmm. Nie da się tam jakoś pogadać?
Hmm. Dobra, zawracamy tutaj bajerkę. Bzik.
Niski poziom energii na ładny poziom.
A nic, dobra, skończymy tu odcinek. Dziękuję za oglądanie. Akurat w czasie się zmieściliśmy. I co, ja sobie to rozkminię. Totalnie nie wiem, co dalej zrobić. I polecimy dalej w kolejnym. Czy widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.